Heimdall czuwa nad klanem Tuirseach. Krew królów!
I najlepsza broń na nic, gdy słabe ramię ją dzierży, prawda?
A mogłam wyjść za kogoś z kantyny.
Zwyciężyłem na arenie.
Tak? Niby z kim? Ule pechowców. Głupi się, z nim to każdy wygrywa. Takie już jego przeznaczenie. Pokonaj prawdziwego przeciwnika, to pogadamy.
Mój ojciec też był taki blady, zanim umarł.
Witajcie.
Przyszedłeś walczyć o...
Tak.
To będziesz musiał poczekać, bo arena została zamknięta z powodu...
Jesteś obcy. Waż swe kroki.
Może w soli miecze unurzać. Albo sołowy kulek odlać i go nimi obrzucić. A co ci po ołowianych kul?
Przyszedłeś zmierzyć się z duchem areny? Zapraszam. Z Tylko daruj sobie te wszystkie Giń, upiorze! Pokonam cię, duchu areny! Słyszałem je już setki razy i okropnie mnie nudzą.
Nie jesteś typowym up...
Bo co? Bo nie wykrzykuję gróźb i nie straszę cię śmiercią? Cóż, zwyczajnie mi się znudziło. Poza tym dokładnie wiem, co się teraz stanie. Rzucisz kilka obelg, przebijesz mnie mieczem, zniknę, ale za parę... I tak będzie z każdym kolejnym, który tu przyjdzie po to. No, ale nie przyszedłeś tu na...
Chwytaj za broń.
No chwyt.
Pokonałem cię.
Na to wygląda. Gratulacje.
Ale, ale jak to? Przecież miałem tu przegrywać aż po kres czasów. Co to? Słyszę jakby śmiechy i wrzawę, stukot pucharów i ten głos! Ty dałeś mi wygrać! Wyzwoliłeś mnie! Dziękuję! Nie...
Bywaj, duch. Druidzi raczej słabo sobie radzą z...
Ta, a ty może lepiej. Zawrzyj gębę, akurat on się znać mo... Upiór nam się na arenie objawił.
Możecie znowu organizować.
Jak to nie ma? Tak po prostu?
Z upiorami nigdy nie jest.
No aleś się pofatygował, a za fatygę z... Zajrzy do nas jeszcze. Będą się tu dziać wielkie...
Życzę wam tego. Po... Dzięki. By...
Trzeba ci dłużej na wyspach zostać. Krzepy nabierz.
Przyszedłeś walczyć. Chodź no tu, pogadamy.
Niech topór twój nigdy nie pęknie.
Witaj.
Mutant, co? No nie krzyw się, to dobrze dla ciebie. Zwykły człowiek ma marne szanse w starciu z mistrzem ponad mistrzami, a ty przyszedłeś wyzwać go do walki.
Czy jest coś...
Idź z nim, zaprowadź.
Oto mistrz.
Skalny troll, raczej dojrzały osobnik. To będzie walka na pięści.
Na pięści. No, oczywiście zapewniamy godny pochówek, zgodny z wyznaniem.
Nikt nie ma problemu z tym, że...
A czemu ktoś miałby mieć problem? To bardzo honorowy troll. Przyszedł i powiedział, że chce walczyć. Wcześniejszym mistrzem był Zama, zwany Upiaszczonym. Przydomek zdobył zanim troll wbił go w ziemię.
A ten troll ma jakieś imię?
Nie zdradzi imienia, dopóki nie zostanie pokonany. To błędny troll.
Jeżeli nie przeżyje walki...
Pewnie nie wyobraża sobie, że mógłby przegrać. A może po prostu myśli jak troll.
Chcę się zmierzyć.
Jak się nazywa?
Geralt z Rivi. Jestem gotowy do walki.
Udało się.
Geralcie z Rivi, w uczciwej walce pokonałeś mistrza mistrzów i zdobyłeś prawo do używania tego tytułu. Jeszcze dzisiaj roześlę wieści na cztery strony świata. Wraz z tytułem zdobywasz związaną z nim nagrodę.
Nazywam się Nazywam się Nazywam się Nazywam się
Czego tu?
Jak chodzi?
Z przyjemnością popatrzę.
A ciebie co tu przyniosło?
Chcesz się przenieść na stałe do